W życiu każdej szkoły są dni zwykłe, codzienne oraz dni ważne, dni świąteczne. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, radość z możliwości świętowania w nowo rozbudowanym budynku szkolnym rocznicy nadania szkole imienia. Dokładnie czterdzieści lat temu, w dniu trzynastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, szkoła otrzymała imię Jarosława Iwaszkiewicza. Najpiękniejszym owocem tego połączenia jest dzisiejsza lokalizacja szkoły przy ulicy Chopina dziewięćdziesiąt dziewięć A, gdzie w wyniku przebudowy i rozbudowy istniejącego budynku szkolnego w jego szczytowej części powstał nowy, komfortowy obiekt, w którym uczniowie i nauczyciele mają lepsze warunki do nauki i pracy. Nowa część to dwukondygnacyjny budynek o powierzchni użytkowej blisko tysiąc czterysta metrów kwadratowych, obejmujący szerszą część główną, przed którą stoimy, oraz węższy łącznik. W budynku powstało jedenaście wygodnych sal lekcyjnych, w tym pracownia hotelarska, trzy pracownie komputerowe z przeznaczeniem do kształcenia zawodowego w zawodach technik reklamy, technik ekonomista, technik handlowiec, pomieszczenia towarzyszące takie jak szatnia, duża biblioteka, przestronna sala konferencyjno-świetlicowa o powierzchni około stu metrów, zdzielona ruchomą ścianą dźwiękoszczelną oraz zaplecze dla niepedagogicznych pracowników szkoły. W części łącznikowej oprócz sal lekcyjnych znalazły się pomieszczenia nauczycieli, dyrekcji oraz dodatkowa klatka schodowa z windą stwarzająca dostępność osobom niepełnosprawnym. To wszystko robi wrażenie. Nareszcie nie musimy się martwić, czy w czasie dziesięciominutowej przerwy zdążymy zmienić budynki szkolne, aby nie spóźnić się na lekcję. Wreszcie wszyscy jesteśmy razem w jednym nowoczesnym obiekcie. Możemy się lepiej poznawać, komunikować, integrować, wspólnie realizować cele edukacyjne i wychowawcze. Integracja społeczności szkolnej oraz budowanie poczucia przynależności do środowiska w celu stworzenia dobrych relacji pomiędzy uczniami i nauczycielami staje się dzisiaj niezmiernie ważnym elementem naszej pracy wychowawczej, wymagającym oczywiście zaangażowania, otwartości i współpracy. Szanowni Państwo, dwadzieścia trzy lata pracowaliśmy w trudnych warunkach. dwadzieścia trzy lata marzyliśmy o nauce i pracy w jednej szkole. Jesteśmy wdzięczni panu posłowi Maciejowi Małeckiemu, pani staroście Jolanta Gonta wraz z zaron-, z zarządem powiatu sochaczewskiego oraz wykonawcy firmie Sochbud za spełnienie naszych marzeń.
Dziękuję panu Tadeuszowi Głuchowskiemu oraz pani Urszuli Opasiak za ter- determinację i wiarę, że wszystko uda się zrealizować. Dziękuję moim pracownikom, którzy w wakacje ofiarnie przystąpili do trudnej przeprowadzki, którą zrobiliśmy bez specjalistycznej firmy. Jestem dziś dumna, że możemy pracować i uczyć się w nowej, pięknej szkole. W tym wyjątkowym świątecznym dniu dziękuję Państwu bardzo serdecznie za dzisiejszą obecność całej społeczności szkolnej. Życzę dalszych sukcesów edukacyjnych oraz kreatywności twórczego rozwoju w naszej szkole marzeń. Wierzę, że w nowych, lepszych warunkach zdobywanie przez uczniów wiedzy oraz kształtowanie ich kompetencji i umiejętności podniesie naszą edukację na jeszcze wyższy poziom. Dziękuję bardzo.
To bardzo szczęśliwy dzień i dziś widzimy, że dwa i pół roku, które minęło od dnia, kiedy na ręce pani dyrektor, pani starosty miałem zaszczyt przekazywać promesę dotacji na ponad siedem milionów złotych na budowę tej części szkoły. Ten czas minął błyskawicznie, patrząc z zewnątrz, ale ze strony szkoły, ze strony wykonawcy firmy Sochbud, ze strony Starostwa Powiatowego w Sochaczewie to był czas bardzo intensywnej pracy po to, żeby Iwaszkiewicz miał nową, godną siedzibę. I moi drodzy, Sochaczew to piękne miasto. Tu rodzą się wspaniali ludzie. Tu mamy wspaniałą młodzież o wielkich talentach, o wielkich możliwościach. I naszym zadaniem jest dać tym młodym ludziom jak najlepsze warunki do rozwoju, do realizowania swoich pasji, do rozwijania talentów, do spełniania marzeń. I kiedy w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, w którym miałem zaszczyt pracować, przygotowaliśmy program inwestycyjny Polski Ład, to właśnie z myślą o skierowaniu szerokim strumieniem miliardów złotych do takich miejscowości jak Sochaczew, do takich powiatów jak powiat sochaczewski, na takie inwestycje jak nowa siedziba Iwaszkiewicza w Sochaczewie. Wielokrotnie rozmawiałem i z panią starostą, i z ówczesnym wicestarostą, z panią dyrektor Hanną Bonecką, z obecną panią starostą, a wieloletnią nauczycielką w Iwaszkiewiczu, panią Anną Pawłowską, o potrzebie tego budynku. Bo Iwaszkiewicz czekał na to prawie dwadzieścia pięć lat, ćwierć wieku. Was, patrzę na młodzież, was nie było na świecie, może rodzice jeszcze się nie poznali. To było marzenie wielu, wielu pokoleń uczniów chodzących do tej szkoły. I dla mnie to był jeden z najważniejszych punktów w mojej pracy poselskiej. I cieszę się, że dzisiaj nowa siedziba Iwaszkiewicza służy młodzieży.
Życzę, żeby każdy, kto przekracza próg szkoły, znajdował tu wspaniałych przyjaciół. Mówię o takich przyjaźniach, które przetrwają próbę czasu, niezależnie od tego, gdzie nas los rzuci na świecie. Żeby w tych murach znajdował wspaniałych nauczycieli, którzy przekażą nie tylko wiedzę, ale szacunek do pracy, pasję i wysoką kulturę osobistą. Ale jednocześnie, żeby nauczyciele mieli wielką radość ze swoich wychowanków, z uczniów, którzy każdego dnia bardzo ciężko pracują, bo nauka w szkole to jest ciężka praca. I w przyszłości będą chętnie odwiedzać tę szkołę, chwaląc się swoimi osiągnięciami. Tego życzę na progu funkcjonowania nowego budynku. Pani dyrektor, trzymam mocno kciuki za całą społeczność Iwaszkiewicza w Sochaczewie. Bardzo cieszę się. Jeden z najważniejszych punktów inwestycyjnych na mapie powiatu sochaczewskiego zrealizowany.
Chcieliśmy wręczyć pani dyrektor taki symboliczny klucz do nowych, do nowych pomieszczeń szkoły. Pani dyrektor, proszę bardzo. Na tą rozbudowę czekała społeczność szkolna, jak i całego Chodakowa. Kilkadziesiąt lat, można powiedzieć, bo ponad dwadzieścia lat. Były rozmowy na ten temat, były plany, aż wreszcie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zapadła decyzja samorządu powiatowego i Rady Powiatu, że będziemy budować właśnie tą szkołę, właściwie rozbudowywać. Oczywiście ta decyzja była poparta tym, że był bardzo ważny, dostępny program rządowy rządu Prawa i Sprawiedliwości, tak zwany Polski Ład, mówiąc w skrócie. I ten program dał nam możliwość sięgnięcia po środki w wysokości ponad siedem milionów. Powiat sam z, z własnych środków wyasygnował ponad dwa miliony i to wszystko spowodowało, że przy tak dużych pieniądzach można było tą rozbudowę poprowadzić zgodnie z marzeniami, życzeniami społeczności szkolnej. Szkoła otrzymała nowe pomieszczenia, pomieszczenia z windą przystosowane również dla osób niepełnosprawnych. Dostępność osób niepełnosprawnych jest praktycznie do każdego miejsca nowo rozbudowanej szkoły.
To bardzo ważne, że młodzież i nauczyciele już nie muszą pokonywać w sumie znacznych odległości między, między budynkami. Wszystko jest w jednym miejscu. Szkoła jest przebudowana w bardzo taki, można powiedzieć, przyjazny sposób. Są duże przestrzenie, jest dużo światła zewnętrznego, są, jest dużo okien, powierzchni przeszklonych. Także to wszystko razem powoduje, że nasi uczniowie i nauczyciele będą mieli w Iwaszkiewiczu bardzo dogodne warunki do nauki.
Mamy tutaj piękny cytat: marzenia się spełniają. Drodzy Państwo, drodzy uczniowie, marzenia same się nie spełniają. Marzenia trzeba spełniać. A żeby je spełniać, przypominam sobie jako przewodniczący Komisji Oświaty, bo decyzja o budowie tej szkoły zapadła za kadencji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy, jak byłem przewodniczącym Komisji Oświaty i radnym Rady Powiatu. Pani starosta do mnie powiedziała, że chce poprawić komfort codziennego życia uczniów i nauczycieli tej szkoły. Jako młody przewodniczący zapytałem pani starosto, jak można to zrobić, a pani starosta powiedziała, wybudujemy nowe skrzydło. Sam byłem, sam byłem zdziwiony, jak zrobić. Sprawa była naprawdę bardzo prosta. Wystarczyło poprosić o pomoc posła ziemi sochaczewskiej Macieja Majewskiego. Nawet nie wiadomo kiedy, jak to się stało, pojawiły się programy rządowe, które wsparły to. I tak się właśnie spełnia marzenia. Marzenia się spełnia pracą i wiarą w to, ale przede wszystkim mocnym zaangażowaniem i współpracą. Sama te marzenie by się nie spełniło. Sama ta szkoła by się nie wybudowała. Plany były nawet dwie dekady temu, wielkie plany rozbudowania Iwaszkiewicza. Wtedy się nie udało. Dlatego marzenia się spełnia, a same się nie spełniają. Panie pośle, panie starosto, dziękuję.
Hej, nareszcie mamy takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej, nie chcemy dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Na siwach i maleńkie serca miast. To super szkoła w Soho.